Łaskawi Państwo, nie wolno, powtarzam, nie wolno przyzwyczaić się do wojny. Nie wolno dopuścić do tego, aby nam ona w jakikolwiek sposób spowszedniała. A piosenka nosi tytuł Jeszcze zatańczysz. Nie płacz, Aniela, bo zbudzisz dziecko, powiedział żołnierz, historyk sztuki. Wrócę na pewno, wrócę na pewno, skoro mam ciebie i dobre buty. Ona szepnęła, pocałuj mocno, nie zgub szalika i strzelaj celnie, będę przy tobie, moją miłością. Śmierć kusicielka cię nie obejmie. Wcześniej nie palił, bo to niezdrowe, ale się bardzo szybko nauczył. Pierwszy papieros zakręcił w głowie, gdy jego oddział dotarł do Buczy. To, co zobaczył, zmroziło serce. Nagle zrozumiał, że mógłby zabić. Bestie wtargnęły. Żarłoczne bestie, Bóg nam wybaczy gniew i nienawiść. Napisał do niej. To był odłamek, lecz tylko drasnął. Nie martw się, skarbie, całuję oczy twoje kochane, a najeźdźcami po prostu gardzę. Gdy ściana dymu w powietrzu stoi, gdy wróg straszliwe bramy otwiera, wracają wtedy demony goi, gaśnie subtelne światło Vermeera. Walcz, Ukraino, o świętą wolność, o swoje miejsce na własnej ziemi, bo jeśli zginiesz, kochana siostro, inni też zginą i my zginiemy.
Walcz, Ukraino, uwierz najpiękniej, że jeszcze będziesz tańczyć i śpiewać, jeszcze zakwitną kwiaty i wiersze, pod owocami ugną się drzewa. Jeszcze zatańczysz, zaśpiewasz. Łaskawi Państwo, a oto kilka obrazków z Moskwy. Wojenne losy. Z okna przy Arbacie płynie śpiew Bułata, cieć święte podwórko bezgłośnie zamiata, wiatr pokornie ucichł, liśćmi nie szeleści, a ziemia się kręci, a ziemia się kręci. Generał siarczyście głuszy bimbrem kaca, jemu osobiście wojna się opłaca, podkręca nagranie z dziką przyjemnością. Niech słuchają dranie, niech dranie zazdroszczą. Transportem specjalnym przyjechał Mercedes, lodówki i wanny, pralki oraz sedes, telewizor nowy wysławił Putina, duży miś pluszowy, podarek dla syna. Miś był pobrudzony, wyczyściła żona, chłopak zachwycony, dostał też iPhone'a. Dobra gwiazda błyszczy dla całej rodziny. Warto było zniszczyć kawał Ukrainy. Sąsiadka z przeciwka całkiem zwariowała, kiedy nagle pismo ze sztabu dostała. Losu nie odmienisz, ciała nie znaleźli. Garść frontowej ziemi na pogrzeb przywieźli.
Teraz Wiera Lwowna chodzi ulicami, nie wierzy, że Kola tak na zawsze zamilkł. W sercu wielka pustka, w sercu wielka trwoga, gdy zaciska usta i przeklina Boga. Z okna przy Arbacie płynie śpiew Bułata, cieć święte podwórko bezgłośnie zamiata, wiatr pokornie ucichł, liśćmi nie szeleści, a ziemia się kręci, a ziemia się kręci.